Jadę sobie na rowerze. Taki już dobre pięć kilometrów. W sumie to nie jest jakoś dużo jak na rower. Okolica spokojna, więc mogę sobie tak jeździć. I teraz sobie zdałem sprawę, że powód, dla którego jadę i zaraz będę się przedzierał przez krzaki tym rowerem, jest tak dosyć nietypowy i w sumie... Jak ja wpadłem, żeby tam akurat jechać trasę rowerem? To, to, to... Nie spoko. <laughs> Nagrywam teraz telefonem, jak telefon jest przymocowany, nie pokażę. Świat jeszcze nie jest gotów na to, jakie konstrukcje użyję, żeby przymocować telefon do kierownicy. Ale powiem tyle, jest to komiczne. Lasy tutaj w okolicy są dosyć bogate, one są w głównej mierze liściaste. Przewaga dębu. Graby, klony rosną dosyć też pospolicie. Dosyć duża, stosunkowo duża domieszka drzew owocowych, co jest dobrą wiadomością w sumie dla wszystkich poza gospodarką leśną, bo wszystko gospodarka leśna nie potrzebuje drzew owocowych, przez co ich jest sadzone mało dosyć. Udało mi się ułożenie tego telefonu zmienić w taki sposób, że wygląda mniej komicznie z boku. Wygląda, jakbym faktycznie miał normalny uchwyt na telefon. Dopiero jak się przyjrzę, to no jest to komiczne. To jest tak bardzo prowizorka.
Możecie się zastanowić, gdzie tak w sumie jechałem. Tutaj ładny stawik, na widok nie, nie powiem ładny. Ale jechałem dla tego jednego konkretnego drzewa. Mianowicie jest to drzewo morwy. Jest to morwa, z tego co zidentyfikowałem, to morwa biała, Morus alba, ale w którejś odmianie z kolorowymi owocami. Nie pamiętam, czy ona miała takie czerwone, czy ona miała fioletowe. Niemniej jest to morwa biała w odmianie. I jechałem w sumie dla niej, ponieważ chcę pobrać trochę pędów, ukorzenić u siebie. Bo nie powiem, morwa jest bardzo fajnym drzewem do uprawy. Jestem z siebie zadowolony. To jest morwa biała. To nie jest ani morwa czarna, Morus nigra, ani morwa czerwona, mor Morus rubra bodajże. To jest Morus alba w odmianie którejś. Czy czarnej, czy czerwonej, czy fioletowej, nie pamiętam. Teraz by się przydało je trochę podzielić. Dzisiaj akurat zapomniałem sekatora, tu się przyznaję. Nie jestem pewien, czy mnie tu w ogóle widać. Widać mnie jakkolwiek? Nie wiem, widać. Nie wziąłem dzisiaj sekatora. Trzeba je trochę zmniejszyć, żeby do transportu się nadawały. Bo nie powiem, jest to tylko jeden z moich przystanków. A chciałbym jeszcze tym rowerem dzisiaj pojechać dalej. Bardzo mi szkoda tych zieloniutkich odrostów, świeżych przyrostów. Ale ja ich nie dowiozę żywych. Fizycznie nie dam rady. Musiałbym je pousuwać, ale te większe nie wiem, czy sobie nie zachowam, nie wrzucę w reklamówkę i spróbuję je też ukorzenić. Bo sadzonki zielone znacznie lepiej się przyjmują u większości gatunków. Więc tu też powinny, a może nawet przywiozę je w nie tak złym stanie. Ciężko powiedzieć. Jeszcze przez kilka godzin będę jeździł, więc może być różnie.
Morwa ogółem nie jest gatunkiem rodzimym dla Polski, tu nie ma co mówić. Morwa wywodzi się, z tego co pamiętam, jeżeli się pomylę, proszę mnie nie linczować, z Chin. Do Polski została przywieziona jako roślina ogrodowa, z tego co pamiętam. I z zastosowaniem na paszę, bo jakby nie patrzeć, tej materii zielonej bardzo dużo produkuje. Czasami się zdarza, że morwa rośnie w lasach. To jest dosyć rzadkie zjawisko, ponieważ no, ktoś musiałby ją tam posadzić. Morwa sama w sobie nie ma potencjału inwazyjnego, ona... Nie zauważyłem, żeby wokół morwy wyrastały siewki. Mamy po prostu klimat nie do końca jej pasujący, że ona tymczasowo potrafi dziczeć, ale w sumie to wszystko, co mamy w Polsce, jest w stanie ją wyprzeć ze środowiska, więc tu nie ma żadnego ryzyka. A mimo wszystko jest to bardzo użyteczny gatunek. Nie mam dwa gołe patyki. Przydałoby się jakoś poporcjować na plus minus trzy oczka. Jest maj, to jest chyba dobry okres na ukorzenianie w sumie wszystkiego. Nagle zacząłem się zastanawiać, jak to smakuje, w sensie co widzą w tym jedwabniki. Bez smaku. Na sam koniec trochę smaku trawy wchodzi. Nie, nie jest to złe nawet. Trochę jakby sałatą smakuje. Dosłownie jak sałata. Dobra. Idę dalej, zobaczę, czy coś jeszcze ciekawego tutaj znajdę. To oczywiście rzucić trzeba z drogi. Podeszłem do wody. Woda jest bardzo przejrzysta. To jest na plus. Widać dużo żyjątek.
Co nie jest takie oczywiste, ponieważ technicznie rzecz biorąc jest to staw rybny. To nie jest jakieś jezioro, to jest co roku woda jest spuszczana tutaj co roku, ryby są... W sumie nie wiem, jak tutaj gospodarka rybna wygląda w tym konkretnym stawie. Co tutaj hodują, też nie wiem. Przed chwilą widziałem kijankę, ale już zniknęła. Ale fajnie, że jak widać tutaj życie tętni. Ale co ja tu wypatrzyłem? Ponikło. Nie wiem, który to jest gatunek ponikła dokładnie, ponieważ powiem wprost, z ponikłami w środowisku naturalnym mam do czynienia pierwszy raz. Nigdy nie udało mi się znaleźć żadnego z ponikieł. Widziałem kiedyś ponikło błotne w ogrodzie botanicznym i na tym się skończyło. W sumie, czy jestem w stanie sadzonkę stąd zabrać? Może i nawet jestem. Bardzo ładnie to wygląda. Się nadaje do oczek wodnych. Myślę, czy do akwarium by się nadało. I w sumie czemu nie? Teraz spróbuję chyba wziąć jakąś sadzonkę i przejdę dalej. Udało mi się wydobyć sadzonkę. Opłuczę jej korzenie trochę. Fajnie widać, w jaki sposób to się rozra- rozrasta w ogóle. Podłoże piaszczyste, ale żeby dostać tą sadzonkę, to nie, nie było łatwo, bo przez to ile ma korzeni. Ale dobra, pakuję ją do woreczka i idę dalej. Tutaj weszłem na tamę i widać takie rośliny. Tutaj bliżej widać, że to nawet kwitnie. I to jest któryś z gatunków jaskrów rosnących pod wodą. I w sumie ich sadzonkę chciałbym bardzo. I myślę, czy ja mogę bezpiecznie tutaj zejść. I chyba mogę. To spróbujemy dostać sadzonkę.
Mam worek. No to co, standardowa procedura. Trochę powietrza zawinąć. Aha, worek jest dziurawy. Powinienem mieć nowe. Jadę gdzie indziej.